No to aktualizacja informacji na temat tego samochodu. Mieliście rację, ci, którzy pisaliście, że to jest kwestia rygla w kierownicy. Rzeczywiście, tutaj jest taki problem, że tam jest taka blokada kierownicy i w tej blokady jest silniczek i ten silniczek po prostu pada po jakimś czasie. Tam padają szczotki, bo to jest silnik szczotkowy i te szczotki padają i on blokuje kierownicę, jak wtedy zablokuje kierownicę, to za, y, zablokuje, to blokuje w ogóle wtedy przekręcanie kluczyka. Znaczy kluczyk przekręca się, ale się samochód nie odpala, ponieważ dostaje informację, że rygiel jest tutaj włączony. I to się dokładnie u mnie stało, czyli kierownicę mam zablokowaną teraz. O, tak. Ale jak widzicie, <laughs> ta kierownica lata, ponieważ tutaj próbowaliśmy z nią walczyć. Był tutaj u mnie spec i próbowaliśmy ją odblokować. Niestety tutaj rozkręcanie tej kierownicy, tak jak tutaj, o, widzicie, porozkręcane są te plastiki. Nie udało nam się tego ruszyć, bo mieliśmy nadzieję, że ten silniczek się jeszcze obudzi i odblokuje tą kierownicę. Natomiast to, co zrobiliśmy, to założyliśmy emulator tego rygla, czyli on gdzieś tutaj, o, tutaj jest ten emulator podłączony, czyli już y, zamiast tego rygla, to jest akurat przewód do tego rygla, jest właśnie ten emulator tutaj założony, zaprogramowany. I teraz auto odpala w tej chwili, czyli jak włożę kluczyk, to tak, przekręcam. O, normalnie się odpala, budzi, czy mogę go odpalić? O, działa. Czyli to nie jest kwestia ani akumulatora, ani żadnych bezpieczników, tak jak niektórzy pisali, ale ci, którzy pisali, że to jest rygiel, to jest dokładnie w rygiel. I teraz to, co muszę zrobić, to muszę rozkręcić całą kolumnę kierownicy, czyli muszę zdjąć poduszkę, muszę zdjąć kierownicę, tutaj odkręcić całą tą kolumnę kierownicy i dostać się do tego rygla i go po prostu tam wyciągnąć, czy tam przewiercić, bo niektórzy go wiercą. No trzeba się po prostu tego, tego rygla pozbyć, czyli zdjąć tą blokadę. Jak zdejmę blokadę, to będzie może tym samochodem normalnie jeździć, bo teraz on jeździ oczywiście, ale tylko na wprost. Przez to, że kierownica jest zablokowana, to nie da się skręcać. Więc trochę zabawy jeszcze przede mną.